Jak udało wam się zajść w ciążę?
My nie wiedziałyśmy na początku, jakie są możliwości, więc musiałyśmy jakby poznać to od podstaw, tak? To były noce, dni, tygodnie, gdzie czytałyśmy, gdzie zastanawiałyśmy się, w jaki sposób, gdzie, komu zaufać, a komu nie. W Polsce mm, y, kiedyś było legalne, żeby samotna kobieta, nie mówię lesbijka, samotna kobieta, która osiągnęła pułap swojego życia, tak, czyli jest niezależna zawodowo, spełniona, ale nie chce mieć mężczyzny obok, bo
Na przykład, tak? Albo nie można na niego trafić, tak?
tak, mogła stać się matką, korzystając po prostu z kliniki.
No różne są.
Można było zajść w ciążę poprzez y, zapłodnienie in vitro w ramach właśnie tej ustawy.
Inseminacja samotnych kobiet w klinikach. Tak.
Tak.
A teraz,
Partia rządząca zabroniła w naszym kraju inseminacji dla samotnych kobiet. Tutaj nie chodzi o lesbijki, tak? Ile jest samotnych kobiet, które osiągnęły jakiś pułap zawodowy taki, a jednak nie mają tego szczęścia w miłości, a dopełnieniem tego wszystkiego byłoby dziecko, tak? Więc oni odebrali prawa samotnym kobietom, które chciałyby być e, matkami, tak? Są kliniki za granicą, gdzie można próbować i in vitro, i inseminacji dla kobiet, tak?
czy to jest drogie?
Jest. Musisz naprawdę zapłacić za to, żeby mieć dziecko. No to są takie dobre samochody, które <laughs> chodzą i krzyczą i płaczą i mają swoje emocje. Czy było warto? Było warto, ale dlaczego nie mogłyśmy tego zrobić w Polsce w legalny, normalny sposób, tak?
W Polsce no, takiej możliwości nie ma. No i tak kwitnie tak zwany czarny rynek, no. Są też portale, na których ogłaszają się dawcy nasienia, tak? Wcześniej, jak były kliniki, było to kontrolowane w jakikolwiek sposób.
Tylko, tylko dziewczyny, no dawca nasienia to brzmi tak, bym powiedziała, biurokratycznie, natomiast tak naprawdę dawca nasienia to jest nikt inny, tylko po prostu jakiś facet. Z jakimiś obciążeniami, z jakimś kodem genetycznym, z jakimś D N A, z jakąś historią.
Jakiś facet.
To ważne, żeby wiedzieć, kto jest ojcem twojego dziecka.
On nie jest ojcem, on jest po prostu dawcą.
Dawcą nasienia.
Mi taka rzecz, która jest dla nas bardzo ważna, ponieważ nasze dzieci nie mają ojca.
Okej, to jest bardzo ważne, co teraz powiedziałyście. Bardzo ważne. No właśnie, przepraszam was za to najmocniej, ale to bierze się z pewnego odruchu i stereotypu.
Mhm, mają dwie mamy. Nic nie szkodzi. Stereotypu.
Za to was bardzo przepraszam.